Siema ziomy, ja jestem Rzeeecki, a to pierwszy odcinek z minigame. Yy, gra rozpocznie się za pięć sekund. Mm, Okej. Uuu, radzę się tutaj nie sojuszować, ponieważ ja nagrywam, a za sojuszowanie się jest ban. Eee, nie mam, nie mam żadnego niczego do obrony. I wezmę sobie węgiel oraz żelazo. Tylko gdzie tu jest żelazo? O, o, pierwsze. Dobra, pierwsze jest. Jeszcze drugie. O, o, o. Pięknie. Yy, tylko czy teraz to przepalić? Już wiem, jestem geniuszem. Przepalimy to skrzynką. W sumie też z drewna. Ale coś, coś szybko jej... Szybko się pali. Więc weźmy sobie jeszcze jedno drewno. Czy nikt się do mnie nie buduje? Dobra, nikt. Okej, zróbmy sobie, czekajcie, jeszcze jedno drewno sobie weźmy. Okej, ponieważ musimy mieć na patyki. Okej. Sorry, ja mam lekką kawkę dzisiaj, przez cały dzień mnie męczy. Znaczy nie przez cały dzień, że cały czas mam, ale że raz po raz mnie tak męczy. Okej, dobra. Jest! Jakiego trafiłem? Okej. Uuu, trochę mam niefajnie, ponieważ ten ziomuś na środku widzę u niego diamentowy miecz. O, o, o! Dawajcie, leją się, leją się.
Czekam, aż mu się ten... Jakby to jakoś... Idź po Blitzstara. Jest! Udało się. Nie wiem jakim cudem, ale mi się udało. Jest! Dobrze, ziomy. Pięknie. Ach, było blisko. Czekajcie, czy ona, ona miała łuk? Albo on. Nie wiem, nie popatrzyłem na czat. Zaraz zobaczę, żeby nie obrazić tutaj tej osoby. To była T Dominika, no to na Nilarka. Nilarka. No to chyba dziewczyna, więc nikogo tutaj nie obraziłem, mam nadzieję taką. Yy, Okej. Okej, dobra, czekajcie, bo patrzę, yy, czy jest łuk albo zaklęte butelki. O, pięknie. Niezniszczalność i odwrót. Z jednej strony to mi się przyda, yy, ponieważ yy, będę yy, zrzucał dobrze ziomusiów, jak będę się z nimi klepał, bo to w sumie skyblock, ale z drugiej strony jest gorzej, bo, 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 bo. Czekajcie, ile ja mam diaksów? cztery. Zaraz się buty diaksowe zrobi. Ochrona, pięknie. Jest. O je, ten ziomuś miał to, o czym marzyłem. I nie, to nie są półpłytki. O, o. Kozacko.
Dobra. Gdzie by tutaj pójść? Napisać jej, czy nag- że nagrywam? Napiszmy jej. Czekajcie. Wezmę sobie śnieżki. Dobra, napiszę. Nagrywam. Pozd... Pozdr... U W Y T. Co ona robi? Albo on. Roka, no to dziewczyna. sześć minut trwa odcinek. No co, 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 co ty robisz? Oj, byłby przypał, jakbym spadł, no nie? Więc może lepiej nie będziemy spadać. Chcesz dostać. Będę się budował po trzy. Hop, hop, hop. Masz. O! O! Madeda. Jest! Dobrze! Ju! Wygraliśmy pierwszą arenę! Z czterema killami. Poszło nam bardzo dobrze. Bardzo się cieszę z tej pierwszej areny. No i chodźmy sobie na drugą, czyli może na plażę. Lubię plażę, ponieważ jak widzicie są bliskie, znaczy wyspy są blisko siebie i można szybko się dobudować do kolesia i go zabić. Dobra, napiszmy S W W T. O. I wymuszono start areny głosowania. Więc bardzo się cieszę. Okej. osiem osób. dziewięć. dziesięć. Dobra, trzy, dwa, jeden, zaczynamy. Dobra, weźmy sobie tutaj piękne rzeczy. O, łuk. Ha! Ziomuś.
O! Jak tak szybko będę ich załatwiał, to to mi dosyć... O, już cztery! Cztery zabicia już mam. O lol. Dobra, to, to już na pewno wrzucę. Nawet jak nie wiadomo, co się stanie. <clears throat> A tak nagra. Nie nagrywam. Taki fail. Wszystko się na szczęście nagrywa. Ja myślę, że dokończymy tą arenę i skończymy odcinek. Tak, bo już długo jest, dziesięć, dziewięć, no niecałe dziesięć minut. No, mm, czekajcie. Jeżeli wszyściuteńkie osoby pozdrawiam na arenie, jakie tylko są. A więc dobra. Czekajcie, czy ja, czy ja miałem kwadrę? Nie, tripla miałem. A nie kwadrę? Nie. Chcesz jajkiem? To może. Jajem. Czekajcie, bo ja myślę, że może byśmy sobie zrobili mm, <laughs> mieczyk kamienny. Ponieważ jest troszeczkę lepszy od, od naszej siekiery. Boże, co ja, co ja robię? Raz, dwa. Hop, siup. Tararara, dobra. Co? Budujesz się? No, mam taką nadzieję. No chodź tu, bo cztery minuty zostały nagrania. Niecałe nawet. A nie chcę ich stracić na głupoty.
Dobra. Nie zdążył nic zrobić z tym swoim łukiem. Dobra, co teraz? Woda, woda, woda! Bez lawy. Jest! Uratowałem się jakoś od tego. O Boże. Jak się przestraszyłem, że dednę. Fiu. Ty na... Mm, czy on jest na środku? Bo jeżeli tak, to nam został... Nie. Dobra, walka z czasem. trzydzieści sekund nam zostało. Jest! Jest! Wygrałem arenę! Dobra, ziomeczki, więc ja byłem Minecraft Rzeeecki, trzymajcie się, cześć!